Skręcać w lewo, jechali do, do tego, bo była nieczynna, yy, nieczynna była kolej.
Pierwszy mój rajd to było, jak Bublewicz jechał Mazdą trzy dwa trzy.
I oni na...
Rajd Polski w Sobótce. Ja z Jordanowa jechałem.
A, hej, słuchaj, w tym miejscu, gdzie jest ten y, prawy, lewy i tutaj do lewego, to Bublewicz na Maździe trzy dwa trzy, osiemdziesiąt, czekaj, osiemdziesiątym nie wiem.
Dacha zajebał.
Lewy i spadanie już do Sierpnicy. I tam też można dojechać bokiem tym szutrem, co tam kiedyś była sytuacja, jak kucharz zaczął płakać i odwołać.
Gdzie jeszcze zdjęcia były z palcem czy nie?
Kurwa, byśmy dali ten, dzidę dali. Od razu.
Cześć! Byłem?
No jesteś, jesteś, tak.
Czy se łeb obciąłem?
Elegancko. Nie, nie, elegancko.
O kurde, no co to tyle tego drzewa?
Kilometra maksymalnie, gdzie jest przed szczytem.
Poranne śniadanie.
I oni jechali odtąd znaczy do góry, nie?
I bardzo dobre.
Proszę, jakie luksusy. Laki to bez takiego to by my tu z głodu umarli.
No widzisz. Ja wiem, no kurwa, komórę.
Jednym.
Pewnie, no jasne. No tak.
Ale to Brody tak mocno to w banie wali.
Jak tradycja każe, grilluje się boczuś.
Bardzo zapraszam.
Ale to są Brody, to jest ten sam smak co z lat dziewięćdziesiątych, czy nie?
Ognia ta ama.
A sałatkę kurwa jak kroi i kroi ręcznie, kurwa kosteczka w kosteczkę idealna.
No. A proszę. Lekarza.
Obejrzane, obejrzane, sprawdzone.
Co nie?
Będzie jedzonko.
Będzie, będzie.
A sałatka dopiero na święta.
Tak, wcześniej nie będzie.
Tylko tyle.
Chyba że bigos sobie zrobimy.
Teraz?
No nie, no przy następnym rajdzie.
To było kurwa. Ale nie odpuścił stary kurwa.
Teraz jest power stage, nie?
Szejów mi szkoda, tak, no właśnie na tym power stage'u kurwa, no.
Szejów mi też szkoda, no. Też mi szkoda Szejów.
Szejów mi szkoda, to.
Ja też właśnie chciałem, żeby właśnie Szeja w końcu wyszedł.
No.
Bo to kurwa.
Nie rób mu zdjęcia, bo tam kurwa nie wyjdzie.
Co? Co?
To brzydki kurwa, noc listopadowa mi tam kurwa, no.
Co nie wyjdzie? No nie wyjdzie, bo ty tam jesteś, kurwa, czapkę twoją widać. A, poważny sprzęt.
Tak.
Nic, tylko palec na obiektyw. <laughs>